Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na czwartkową aktualizację. Wiem, miała być wczoraj, ale właśnie obserwowałam trochę siebie, trochę przestrzeń, więc no jakby wczoraj musiała się troszeczkę ta przestrzeń poukładać, przynajmniej we mnie. Dobra. Słuchajcie, więc z czym w tej chwili mamy do czynienia, więc właściwie najbardziej takim, może nawet i dotkliwym procesem dla niektórych może być proces poczucia odpinania się od Matrixa. To, co Wam mówiłam ostatnio, zdaje się w niedzielę, że właśnie ten Matrix się rozwarstwia, że on się rozkleja i że on się zaczyna rozsypywać. Dlaczego? Dlatego, że my już czujemy niespójność z tym, my już przestajemy w to inwestować siebie, my przestajemy w tym brać udział, przestajemy w to wierzyć, zaczynamy wiedzieć, że to nie jest dla nas dobre, przestajemy w to wierzyć, jednocześnie powodując swego rodzaju brak takiego przekonania w realizacji tego planu, w realizacji tego schematu, tej matrycy, matrycy przekonań i matrycy w ogóle całego systemu. W związku z tym te procesy w tej chwili dotyczą takiego, chciałabym coś robić dalej, czy może chcielibyśmy coś robić dalej, coś nowego, coś inaczej, ale już nie po staremu, nie mamy gdzie. Więc to przełożenie, ja Wam od razu mówię, że oczywiście przypominam, że w sobotę rano o 11 robię live'a z prognozą na czerwiec. Czerwiec jest miesiącem przejściowym i szczerze Wam powiem, że bardzo dużo od tego czerwca zależy na arenie globalnej. Dlatego, że tak jak się właśnie czerwiec będzie w nas układał, jak gdyby, ponieważ on zakończa bardzo istotny cykl, nie tylko tego roku, ale i poprzednich wielu, właśnie teraz ten proces uspójniania zachodzi. O tym procesie uspójniania też jeszcze raz Wam przypomnę, bo to też jest istotne w tej chwili. Natomiast tak naprawdę, co będzie dalej, to będzie wychodziło dopiero teraz, kiedy za tym czerwcem. Czyli te wszystkie procesy, które w tej chwili przechodzimy tak czy owak, one dotyczą tego czerwca. Czyli jakby w czerwcu jest taki ważny moment takiego przejścia przez te właśnie trzeciopoziomowe treści, czyli jeżeli, ja nie będę tego nazywała próbami bohatera, bo to nie o to chodzi. Oczywiście, że próby bohatera po drodze na pewno nie jedna osoba przejdzie, ale raczej chodzi o coś takiego, że to, czego żeśmy się nauczyli w ostatnich miesiącach, to, co żeśmy na swój temat odkryli w ostatnich miesiącach, te wszystkie treści teraz w czerwcu będą w pewnym sensie spinane klamrą, No i zobaczymy, co z tego wyniknie dla nas dalej, bo właśnie te treści tego będą dotyczyły, czyli to, co się będzie działo w czerwcu, a później lipiec, sierpień i tak dalej. Znaczy lipiec, sierpień to jeszcze pół biedy, bo to są miesiące takie trochę wczuwania się dopiero w nową rzeczywistość, czyli w tę nową warstwę, czyli w ten, znaczy nie nową warstwę, tylko w kolejny etap Torusa. I jeszcze ten lipiec, sierpień nie jest taki konkretny. Konkrety będą we wrześniu. No i właśnie bardzo wiele spraw we wrześniu zostanie pchniętych, zobaczymy, gdzie jesteśmy. No i one się będą działy w realu, czyli my dopiero teraz mamy ten czerwiec, lipiec, czas dla siebie, takiego na takie okrzepnięcie w tych wszystkich procesach, które były w toku. No i teraz jakby w czerwcu już jest taki, dobrze, już się uspokój, już teraz wszystko wiadomo, już wiesz, gdzie jesteś i teraz się w tym odnajdujesz w nowym etapie, czyli w głąb wchodzimy siebie, czyli co my na to. Jak to Wam powiedzieć inaczej, bo mam wrażenie, że się ciągle powtarzam i co aktualizację de facto mówię Wam to samo. Natomiast dzisiaj ta aktualizacja nie będzie długa, <laughs> ponieważ mamy za 2 dni prognozy na cały czerwiec i teraz się zastanawiam, jak to Wam uchwycić, żebyśmy się dobrze zrozumieli, o co chodzi z aktualną przestrzenią. Stare zasady gry nie działają. O, stary sposób myślenia odpada, stare zasady gry nie działają i my mamy takie poczucie, świadomość tego, że to już nie działa, że nowego jeszcze nie ma, że to jest wszystko takie, tak jakbyśmy sprzedali samochód, jednocześnie nie kupując nowego, no i podjęliśmy tą decyzję na przykład o sprzedaży, nie wiem, samochodu, czy nieruchomości, czy cokolwiek, no mamy jakieś tam pieniądze, powiedzmy, że jakiś problem z głowy, bo spełniliśmy jakieś swoje, nazwijmy to, nie wiem, potrzebę, nawet nie marzenie, tylko, no bo kto, no nie wiem, jakie to może być, no każdy ma swoje marzenia, tak, ale generalnie spełniliśmy jakąś potrzebę, wypełniliśmy plan i teraz usiedliśmy na koniec, no i co dalej? I teraz tak, nie ma samochodu, też nie ma tego problemu, który z tego wynikał. To też jest bardzo istotne, że my też nagle się znajdujemy w sytuacji zupełnie czystej przestrzeni, pustej, gotowej do zagospodarowania, a nie ma w nas tych treści, które byłyby tam, znaczy one są, tylko my musimy, no właśnie, musimy, czy tam potrzebujemy, zaraz Wam powiem, co potrzebujemy, do czego będzie nam czerwiec służył, ale teraz coś już dzieje, dlatego teraz tak trochę odpuśćmy. Niech ta przestrzeń, ona jest bardzo teraz taka pokręcona, pogmatwana, ale tak naprawdę ci z nas, którzy są bardziej tacy czujni, wrażliwi i tacy ostrożni i widzą, oglądają tą rzeczywistość, mają też odwagi dużo w sobie, żeby tak się zahamować, poczekaj, puść, niech to się teraz samo przez chwilę poukłada i dopiero wtedy się zorganizuj na nowo, czyli zobacz, <laughs> Zobacz, co z tego zostało. Wiadomo, że tutaj psy z tyłu chodzą. Aha, słuchajcie, bardzo dużo pytań jest o koty. Tak, były dwa koty i dwa koty pojechały na wiochę i sobie tam żyją w dwóch różnych domach i mają się dobrze. Także słuchajcie, spokojnie, koty są ogarnięte, nic im nie jest. No i po prostu mój czas, mój etap życia, w którym koty mi towarzyszyły, się zakończył i teraz są dwa psy. Więc i nie tylko psy, jeszcze jest królik i rybka. <laughs> Więc jakby zostawcie, już się nie martwcie o te koty, one nie zginęły, nic im nie jest. One po prostu są dużo szczęśliwsze w nowej rzeczywistości, w której mają ogrody, lasy, pola i mogą sobie spacerować i łapać myszki i inne takie kocie sprawy załatwiać. No, mam nadzieję, że ten temat już wyjaśniłam <laughs> i już więcej pytań o koty nie będzie. Są dwa psy i no i już, to widzieliście te psy. Dobra, wracam do tego procesu, który w tej chwili się zadziewa, czyli o, zadziewa, też nie mam nie mówić, dzieje się, nie zadziewa, bo będą komentarze. Potem teraz jest tak, słuchajcie, ktoś mi komentuje, że nie można mówić zadziewa, ja potem mówię zadziewa, potem się poprawiam, to potem są komentarze, że mam się nie poprawiać. <laughs> Dobrze, koniec, skupiam się z powrotem na, no nie, słuchajcie, jeszcze się taki nie narodził. Wiemy, o co chodzi, jaka jest kontynuacja tego przysłowia. Dobra. Poczucie straty, czyli poczucie braku zainteresowania, czy braku bycia już na topie. Takim topie matrixowym, takim sukces nas nie karmi, pieniądze nas nie karmią. Doświadczenie, które zdobyliśmy, też właściwie nie o to chodziło, czyli jest dewaluacja, jest rozczarowanie, jest przewartościowanie systemu wartości, czyli wszystko to, co do tej pory było ważne, mało tego, działało, nawet dobrze działało i na tej podstawie budowaliśmy swoje życie, swoje plany i swoje marzenia i nawet nie mieliśmy innego pomysłu na siebie. W tej chwili te tematy zostały mocno poddane pod wątpliwość i takie pytanie z przestrzeni, czy ty aby na pewno tego właśnie chcesz i tak siebie widzisz dalej. Ja tu się oczywiście opieram o notatki. I teraz tak, my tracimy w tej chwili przywiązanie do starych różnych rozwiązań, nawet do marzeń, które były może związane bezpośrednio z tym, z czym się zajmujemy. Mamy wręcz poczucie, możemy mieć teraz poczucie niepokoju, I ogromną potrzebę eksploracji nowej rzeczywistości, ale również jest to związane z lękiem. Ci, którzy się nie boją eksplorować, bo już mają te algorytmy takiej odwagi, ciekawości, to oni dzielnie, dzielnie latają, szukają, mają mnóstwo pomysłów. Co prawda nie są do tych pomysłów przywiązywani za bardzo, czyli nie są konserwatywni, czy nawet jak sobie coś wymyślili, to są z tym okej, że to się zaraz może zupełnie zmienić. Z drugiej strony są ci bardziej konserwatywni, bardziej spokojni, którzy mają ułożony sposób myślenia i co im się nie wymyśli, to nagle, no tak, ale to, to, to i tamto, więc to, to, to i to nie może być. No i się zaczyna niepokój, problem z poczuciem bezpieczeństwa, dlatego że to poczucie bezpieczeństwa, to co ja przez cały czas powtarzam, wybudować trzeba w sobie, w sercu, nie na zewnątrz. Na zewnątrz to jest efekt tego, co my mamy w sercu. I jak bardzo nam się to podoba, co mamy na zewnątrz. Dobrze. Bardzo fajny czas i to jest bardzo ważne, co Wam teraz powiem, na wynalazki, nową naukę i na nowe odkrycia. I teraz się zaczyna ten czas wynalazków i odkryć. I teraz tak, w tych nowych wynalazkach i w tych odkryciach, w nowych sposobach myślenia, które się będą pojawiały dzięki temu, że następuje proces uspójniania, a my wychodzimy ze starych schematów, wychodzimy z tego starego Matrixa. Dzięki temu jakby wychodzimy poza schemat i wchodzimy w taką ścieżkę, nazwijmy to abstrakcji. W związku z tym ta ścieżka abstrakcji daje nam możliwości do odkrywania nowych rzeczy, ponieważ podchodzimy do starych problemów na nowo. Czyli nawet i lepiej, to co do tej pory w ogóle nam się nie wydawało problemem, myśmy tego nie widzieli, dzięki uspójnieniu widzimy, że tam w tym miejscu, gdzie do tej pory tam nie było problemu, jest problem, który będzie wpływał na inne treści dookoła nas. I teraz tak, skupiamy się na tym problemie nowym, nowo odkrytym, czyli kontekst tej sytuacji, która gdzieś tam była, nagle zmienia w ogóle wartość i w ogóle się zmienia. Więc to zmieniamy, przekładamy w takim razie naszą uwagę wracamy do okoliczności różnych innych i wtedy zmieniamy opis całej tej rzeczywistości, dzięki czemu nagle powstają nowe wynalazki, nowe odkrycia, które zmieniają jeszcze bardziej kontekst kolejnej nowej rzeczywistości, do której zmierzamy. Czyli powstaje w tej chwili rzeczy, powstają to, co teraz powstaje, to, co każdy z Was się zajmuje, nowe projekty, wejście w te nowe projekty, realizacja tych nowych projektów, to wszystko w tej chwili jest takim sposobem na właśnie efekt uspójnienia różnych rzeczy w sobie. To niekoniecznie zawsze były przyjemne procesy, ale no to po prostu Proces uspójniania bywa, że trzeba wyrzucić śmieci, rzeczy, które nas blokowały wcześniej i przez to nie mogliśmy tego uspójnić i uchwycić. A dzięki temu, że teraz właśnie wchodzimy w tą fazę tworzenia ery wodnika, wynalazki, nowy sposób myślenia, to wszystko tam jest, no to też te nowe możliwości i nowe potencjały wynikające z tego są jeszcze dla nas tajemnicze. My jeszcze nie wiemy, co z tego wyjdzie, do czego my zmierzamy. Trzeba to będzie przez całe pół roku, najbliższe, to się wszystko ułoży. Także spokojnie, wszystko będzie dobrze. Okej. <clears throat> Teraz tak. Te stare przekonania, które się teraz bronią przed usunięciem, dotyczą ludzi, którzy właśnie zostali w tym, powiedziałabym, Matrixie, czy zostali w tej przeszłości. I oni teraz będą walczyć, to się na to nastawmy, troszeczkę walczyć. Ja to mówię teraz świadomie słowo walczyć, bo to dosłownie może być walka. I teraz te stare przekonania, to jest, że tak powiem, stare oprogramowanie, niełatwo się da usunąć. Ono będzie cały czas gdzieś wracać i ono będzie chciało być cały czas na topie. Poza tym to tak naprawdę różnica między starym sposobem myślenia a nowym sposobem myślenia jest taka, że w nowym sposobie myślenia my wiemy, że my mamy moc swoją i że to my jesteśmy tymi, którzy mamy zaufanie do przestrzeni, budujemy zaufanie do siebie, jesteśmy szczerzy i pokorni, widzimy w sobie nieciągłości, chcemy je naprawiać i super. I teraz to dotyczy ludzi, którzy się rozwijają i oni właśnie ładują się w tą nową przestrzeń, ponieważ oni ją czują, widzą i wiedzą, gdzie chcą iść i o co im chodzi. A teraz ci wszyscy, którzy to nie chcą tego uznać, zostają w starej, więc troszeczkę będzie takiej nieprzyjemnej atmosfery, takiego wzajemnego sprawdzania się, kto ma większą moc. Czyli ci, którzy są na tym takim sposobie myślenia do przodu, nowocześnie i przepraszam Was, na przodu nowocześnie i tak wewnętrznie, tak z czakry serca, poprzez zaufanie sobie, przestrzeni i innym, kontra ludzie, którzy zostali w starym, to jeszcze będą chcieli, żeby to puchło, czyli będą chcieli jeszcze te pieniądze, ponieważ oni się nie boją, no inaczej, oni się boją utraty status quo, więc pomimo tego, że w nas już tego nie ma, my już tego nie zasilamy, ale oni ciągle, ale jak to nie zasilacie tego status quo? Proszę tutaj się skupcie na z powrotem na dół. Więc to będzie takie ciągnięcie trochę gumy. My idziemy do góry, czy tam ktoś zostaje, ciągnie. No, takie będzie Ciągnięcie, możecie to czuć. To jest proces, który właśnie polega na pokonaniu lęku przed przyszłością, czyli na pokonanie lęku przed tym takim wchodzeniem w siebie, dalej, zaufaniu. Oni nie widzą drogi. Ludzie, którzy mają ten trzeci poziom, czy widzą, wiedzą, co chcą robić, czują to w sobie. Ci, którzy cały czas siedzą w starych lękach, to nie czują nic, oni nie pracują z czakry serca, oni nie chcą być na tej wibracji, tylko cały czas jakby gdzieś wchodzą w jakieś, dobra, ja to powiem wprost, na przykład w teorie spiskowe. Ciemne, mroczne klimaty dotyczące ciemnych rzeczy, czy wiadomo, że tu będą komentarze w stylu, no ale przecież to jest prawda i tak dalej. Ale to nie o to chodzi. My zaraz mamy ustalić nową ważność dla siebie, co jest dla nas ważne, a co nie jest dla nas ważne i czy system wartości jest dla nas istotny. Czyli czym my się ładujemy, czy my się chcemy ładować pozytywem, czyli takim przyjemną treścią, taką treścią budującą, taką treścią wzniosłą. Czy będziemy się martwić? Słowo martwić, też zwróćcie na nie uwagę, martwić się rzeczami, na które nie mamy wpływu i dołować. I tu się będziemy rozjeżdżać, bo jedna grupa zostanie, powiedzmy, przed tymi telewizorami ze strachem, a druga pójdzie coś dalej robić i w ogóle te treści nie mają na nas wpływu. To jest to rozdzielenie. Ono się w tej chwili właśnie zadziewa. Ono na tym polega. Czyli jak gdyby rozdzielają się wibracyjnie. Po prostu rozdzielamy się wibracyjnie. Część z nas jest bardziej już kompatybilna i przygotowana poprzez proces uspójniania, które miały teraz miejsce przez ostatnie ileś miesięcy, nawet nie mówię lat, lat właściwie, bo to pół roku nikogo nie zbawiło, ale chociaż, ale ostatnie kilka lat do tyłu już to spowodowało, czyli ten moment od najsłynniejszej choroby świata, to był bardzo ważny moment i wielu ludzi zaczęło wręcz galopem ewoluować świadomość. I teraz ci, co są, mają obecność tych treści, to oni są tu, a ci, którzy dalej siedzą w tym strachu, w tym takim braku chęci, wiary i zmiany, to siedzą tam, no i się robi taki klimat, no. I to się właśnie teraz rozwarstwia. Więc w związku z tym się też rozwarstwia Matrix, bo Matrix do tej pory był kumulacją wszystkich nas, a teraz my się rozdzielamy, więc Matrix się rozdziela, więc my to czujemy, że ten Matrix się rozdziela i się zmieniają w ogóle zasady gry. I teraz, bo o to chodzi, ta grupa, która się boi i którym rządzi ciągle lęk, to słuchajcie, ta grupa, jeżeli ktośkolwiek mnie w ogóle ogląda z tej grupy, to posłuchajcie, to jest po prostu kwestia puszczenia tego lęku przed przyszłością, przed przestrzenią. To zaufaj sobie, tylko że to jest potrzebna pokora. Ponieważ żeby zaufać sobie, to trzeba sobie uświadomić wszystkie nasze nieciągłości i je wziąć na klatę. A w związku z tym, żeby wziąć na klatę, to trzeba też je wpuścić, że tak powiem, w tryb naprawczy.
No, nikt nie jest doskonały, super, ale teraz też chodzi o to, że nie takiego, jakiego mnie stworzyłeś, takiego mnie masz, tylko trzeba teraz potrzebujemy być coraz lepsi dla siebie i dla innych, i dla całej cywilizacji. Więc to jest ten proces i właśnie czerwiec jest miesiącem bardzo przejściowym, więc ja nie mówię teraz w kontekście całego miesiąca, ale się staram, żeby to była jednak aktualizacja, nie prognoza. Bo na prognozie powiem bardzo podobne rzeczy, ale szerzej, ale w sobotę, pojutrze. Okej. Uspójnienie powoduje uśmiercenie jakiegoś sposobu myślenia. Teraz tak, słuchajcie, bo to wygląda w ten sposób. Jeżeli ktoś z Was, na pewno pewnie tak, oglądał film Interstellar, tam jest taka sytuacja, że córka przez ileś lat, nie wiem dokładnie, ale powiedzmy przez 30 lat, uznawała, że ojciec ją zostawił. Ja nie będę spoilować dla tych, którzy nie widzieli tego filmu, chociaż wątpię, że ktoś jest taki, ale dajmy na to, na pewno. <laughs> Natomiast ona żyła z tym bólem w sercu, z tym, że ją on zostawił, że go nie ma, że on poleciał w kosmos <clears throat> i nie wróci. I pewnie nie żyje. I jest tam taka bardzo ważna, jedna z finałowych już scen, kiedy nagle się okazuje wszystko dokładnie odwrotnie, dzięki czemu ona dokonuje przełomowego, potężnego odkrycia, który ratuje. Nie będę mówiła co, bo teraz już właściwie cały film Wam powiedziałam. No bez przesady, ale warto to obejrzeć. Więc to jest właśnie ta sytuacja. Bardzo podobna jest ta sytuacja na przestrzeni, czyli jest już wszystko stracone i nagle się zadziewa coś, co zmienia zupełnie ustawienie całej tej sytuacji o 180 stopni i przedstawia zupełnie nową perspektywę i nagle czujemy, aha, to jest to. I dzięki temu skleja się, czyli tak do tej pory było poszatkowane wszystko, to nagle się pojawia jeden punkt, taki wspólny mianownik, który to wszystko robi takie szt. I nagle wszystko się uspójnia, część, i ty nie ma już tej szachownicy. Znaczy szachownica na przestrzeni tak czy owak, ale to jest inny proces, nie o tym ja mówię, tylko już nie ma takiego pogrupowania. Dobra, schodzimy już teraz z drogi donikąd, to też jest istotne. I teraz uwaga, słuchajcie, już kończę. Ja już kończę, bo już 20 minut miałam krótko gadać. Słuchajcie, więc tak, co możecie teraz odczuwać? Wibracje w ciele, czyli takie taką wibrujące pole, takie całe ciało może Was tak wręcz mrowić. Mogą być takie sytuacje. Zaburzenia snu. Od bezsenności po senność, taką w dziwnych momentach w ciągu dnia. Na przykład możecie nagle się poczuć super śpiąco o 12 w ciągu dnia, w południe, która gdzie jesteśmy w sumie teoretycznie wyspani, powinniśmy być w mocy. I niemożność zaśnięcia, czyli taka poczucie takiej dużej ekscytacji i takiego chęci robienia do przodu rzeczy.
Poszerzenie świadomości, czyli właśnie mamy takie szersze spektrum odczuwania tej rzeczywistości i to cały czas jest. Ja Wam to już mówiłam ostatnio kilka razy, także to na to zwracajcie uwagę, żeby właśnie było to, pielęgnujcie w sobie, raczej łapcie ten wątek, a nie zamykania oczu i tak dalej. Szybkiego myślenia. Czyli ten poziom koncentracji mamy szybszy, możemy szybciej informacje obrobić, ale warto też nie popadać w powierzchowność, tylko pozwolić, żeby te myśli przez nas przeleciały i kilka razy jeszcze to przeanalizować, pozwolić sobie na to, żeby one zapadły się głębiej i żeby one dotknęły innych procesów, które zachodzą w środku, żeby można było wyciągnąć ostateczny wniosek, który potem się wdraża od razu. Pamiętajcie o tym, że po próbie bohatera natychmiast trzeba wdrażać treści w ruch, a nie tylko dobra klepnięte. To nie działa tak, one muszą być cały czas w ruchu obrotowym torusa, to co Wam mówiłam już kiedyś, więc to wprowadzamy przez ten cały czas. Mam nadzieję, że to było dla Was jakkolwiek wartościowe. Widzimy się w sobotę o 11:00. Przypominam Wam i też Wam przypomnę również w sobotę o tym, że webinar będzie, uwaga, o sztucznej inteligencji. Więc ja o tym Wam powiem w sobotę, co to będzie za webinar i kiedy. No i cóż, i czy jeszcze chciałam Wam coś powiedzieć? No nic, okej. Zwracajcie uwagę na wszystkie wydarzenia, które się dzieją również w moim otoczeniu, w otoczeniu moich bliskich. Dziękuję bardzo, trzymajcie się.